Witaj. Jesteśmy w roku 2025, a wokół nas pojawiają się chwile, które skłaniają do głębokiego zastanowienia. Święta Faustyna, apostołka miłosierdzia, zostawiła nam ważne ostrzeżenie o 7 grzechach, które mogą zaszkodzić naszej duszy w tych niepewnych czasach. Może się wydawać, że codzienne drobne błędy nie mają większego znaczenia, ale czy na pewno? Posłuchaj tej ważnej prawdy, która dotyczy nas już teraz i odkryj, jak proste kroki mogą pomóc Ci znaleźć drogę do pokoju serca, zanim będzie za późno, by się zatrzymać i zmienić swoje życie.
Rok 2025 przynosi nam wiele wyzwań, które mogą wstrząsnąć naszym codziennym życiem. A święta Faustyna w swoim dzienniczku wskazywała na znaki, które pomagają nam zrozumieć te trudne dni. Mówiła o czasach, gdy serca ludzi coraz bardziej oddalają się od Boga, o chwilach niepokoju, gdy świat zdaje się tracić kierunek. Czy dostrzegasz wokół siebie rosnące napięcie, brak zaufania między ludźmi, a może zapomnienie o modlitwie, które staje się normą? To są dokładnie te znaki, na które nas ostrzegała. Znaki, które mogą wpłynąć na los naszej duszy, jeśli nie zatrzymamy się, by je rozpoznać. Jej słowa, zapisane z miłością i troską, mają moc, by nas poprowadzić i przypominają, że nawet w chaosie 2025 roku mamy szansę na powrót do miłosierdzia. Posłuchaj uważnie, bo to przesłanie jest dla nas wszystkich.
Grzech 1. Pycha. Korzeń upadku. Pierwszym grzechem, na który wskazuje święta Faustyna, jest pycha. Ta cicha, ale potężna siła, która każe nam stawiać siebie ponad innymi i wierzyć, że jesteśmy nieomylni. Pycha zakrada się do naszego serca w codziennych momentach, gdy szukamy pochwał, gdy oceniamy innych z góry, albo gdy zapominamy, że wszystko, co mamy, pochodzi od Boga. Ale czy zdajesz sobie sprawę, jak bardzo ten grzech oddala nas od miłosierdzia Bożego? Święta Faustyna ostrzegała, że pycha zamyka serce na miłość, tworzy mur, który uniemożliwia nam przyjęcie łaski i może prowadzić do duchowej ślepoty, gdzie tracimy kontakt z prawdą o sobie. W swoich zapiskach pisała o tym, jak ważne jest, by uznać swoją słabość, bo tylko wtedy Bóg może nas podnieść. Jak się przed tym uchronić w tych niepewnych czasach 2025 roku? Spróbuj każdego dnia poświęcić chwilę na modlitwę o pokorę. Poproś o łaskę, by zobaczyć siebie tak, jak widzi nas Stwórca. To pierwszy krok, bo tylko wtedy otworzysz się na uzdrawiającą moc miłosierdzia, która może odmienić twoje życie. Grzech drugi. Chciwość. Ślepota na miłosierdzie.
Kolejnym grzechem, przed którym przestrzega święta Faustyna, jest chciwość. Ta nieustanna chęć posiadania coraz więcej, która wypełnia nasze serca materialnymi pragnieniami. W dzisiejszym świecie 2025 roku, gdzie konsumpcja zdaje się dominować, chciwość każe nam gromadzić dobra, zapominając o tym, co naprawdę ważne. Ale czy wiesz, że ta ślepota na duchowe wartości oddala nas od miłosierdzia Bożego? Święta Faustyna pisała, że miłość do pieniędzy i rzeczy ziemskich może zatwardzić serce, sprawiając, że tracimy wrażliwość na potrzeby innych i na głos Boga. W jej dzienniczku znajdujemy przypomnienie, że prawdziwe bogactwo kryje się w dawaniu, a nie w braniu. Jak możemy się przed tym obronić? Zacznij od małego kroku. Każdego dnia spróbuj podzielić się czymś z innymi, czy to czasem, czy pomocą. Do tego dodaj prostą modlitwę, prosząc o uwolnienie od pragnienia posiadania, bo tylko wtedy twoje serce otworzy się na łaskę miłosierdzia, która przynosi prawdziwy pokój.
Grzech trzeci – nieczystość, drzwi do piekła. Trzecim grzechem, przed którym ostrzegała święta Faustyna, jest nieczystość. Ten grzech, który tak łatwo wkrada się w nasze myśli i czyny, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. W roku 2025, gdzie media i pokusy są wszechobecne, nieczystość może przybierać różne formy, od pożądliwych spojrzeń po zaniedbanie czystości serca. Ale czy zdajesz sobie sprawę, jak niebezpieczny jest ten grzech? Święta Faustyna pisała, że nieczystość otwiera drzwi do piekła, zatruwa duszę i oddala nas od świętości, do której jesteśmy powołani. W swoich objawieniach podkreślała, że nawet drobne ustępstwa mogą prowadzić do wielkiego upadku, jeśli nie podejmiemy walki. Jak się przed tym uchronić, zwłaszcza w środku nocy, gdy świat śpi, a pokusy mogą nas kusić? Zacznij od szczerej spowiedzi. A potem każdego dnia módl się o czystość serca. Może nawet teraz, gdy możesz znaleźć chwilę ciszy. To pierwszy krok, by zamknąć te drzwi i otworzyć się na uzdrawiającą moc miłosierdzia.
Grzech czwarty. Zazdrość, trucizna serca. Czwartym grzechem, na który zwraca uwagę święta Faustyna, jest zazdrość. Cicha trucizna, która zatruwa nasze serca, gdy patrzymy na sukcesy innych z goryczą.
W roku 2025, gdzie porównania są wszechobecne przez media społecznościowe, zazdrość może sprawić, że czujemy się mniej wartościowi i oddalamy się od wdzięczności. Ale czy wiesz, jak bardzo ten grzech rani naszą duszę? Święta Faustyna pisała, że zazdrość niszczy miłość między ludźmi i stawia nas w opozycji do miłosierdzia, które uczy nas radować się dobrem innych. W swoich zapiskach przypominała, że prawdziwa radość rodzi się, gdy uczymy się cieszyć z błogosławieństw, które otrzymują nasi bliźni. Jak się przed tym obronić, zwłaszcza teraz, gdy myśli mogą nas przytłaczać? Spróbuj każdego dnia podziękować Bogu za to, co masz, a potem pomódl się za tych, którym zazdrościsz, prosząc o łaskę pokoju. To droga, by oczyścić serce i otworzyć się na uzdrawiającą miłość.
Grzech piąty. Nieumiarkowanie. Zniewolenie ciała. Piątym grzechem, przed którym ostrzega święta Faustyna, jest nieumiarkowanie. Ta skłonność do nadmiaru, która zniewala nasze ciało i umysł. W roku 2025, gdzie obfitość jedzenia, rozrywek i wygód jest na wyciągnięcie ręki, nieumiarkowanie może prowadzić do uzależnień, czy to od jedzenia, czy od przyjemności. Ale czy zdajesz sobie sprawę, jak bardzo ten grzech osłabia naszą duszę? Święta Faustyna pisała, że nadmiar oddala nas od umiaru, który Bóg nam zaleca, sprawiając, że tracimy kontrolę nad sobą i zapominamy o duchowym życiu. W swoich objawieniach podkreślała, że prawdziwa wolność rodzi się, gdy panujemy nad pragnieniami. Jak się przed tym uchronić? Spróbuj każdego dnia wybrać jedną rzecz, z której zrezygnujesz na rzecz modlitwy, a potem poproś o siłę, by żyć w umiarze. To krok, który pomoże ci uwolnić się od zniewoleń i otworzyć na łaskę miłosierdzia.
Grzech szósty. Gniew. Ogień niszczący pokój. Szóstym grzechem, przed którym przestrzega święta Faustyna, jest gniew. Ten gwałtowny ogień, który pali w naszym wnętrzu i niszczy relacje z innymi. W roku 2025, gdzie konflikty i napięcia są na porządku dziennym, gniew może wybuchać z byle powodu, od drobnych nieporozumień po głębokie urazy. Ale czy wiesz, jak bardzo ten grzech szkodzi naszej duszy? Święta Faustyna pisała, że gniew oddala nas od pokoju Bożego, zatruwa serce nienawiścią i uniemożliwia przebaczenie, które jest kluczem do miłosierdzia. W swoich zapiskach przypominała, że prawdziwa wolność przychodzi, gdy uczymy się panować nad emocjami i wybaczać jak Jezus.
Jak się przed tym obronić? Spróbuj każdego dnia praktykować przebaczenie. Poproś Boga o łaskę, by ugasić ten ogień i zastąpić go pokojem. To ważny krok, który pomoże ci uwolnić serce od ciężaru i otworzyć je na uzdrawiającą miłość.
Grzech siódmy. Lenistwo duchowe. Zapomnienie o Bogu. Siódmym i ostatnim grzechem, na który zwraca uwagę święta Faustyna, jest lenistwo duchowe. Ta cicha obojętność, która sprawia, że zapominamy o Bogu w naszym codziennym życiu. W roku 2025, gdzie pośpiech i zmęczenie dominują, lenistwo duchowe może nas odciągać od modlitwy, od mszy, od refleksji nad wiarą. Ale czy zdajesz sobie sprawę, jak bardzo ten grzech osłabia naszą duszę? Święta Faustyna pisała, że zaniedbanie duchowe otwiera nas na pokusy, sprawia, że tracimy kontakt z miłosierdziem i stajemy się podatni na zwątpienie. W swoich objawieniach przypominała, że regularna modlitwa jest jak tarcza, która chroni nas przed upadkiem. Jak się przed tym uchronić? Spróbuj każdego dnia wygospodarować choćby kilka minut na rozmowę z Bogiem. Zacznij od prostego Jezu, ufam Tobie i buduj nawyk wiary. To pierwszy krok, który pomoże Ci ożywić ducha i otworzyć się na łaskę, której tak bardzo potrzebujemy.
Teraz, gdy poznaliśmy te 7 grzechów, przychodzi czas na nadzieję i drogę nawrócenia, którą wskazuje święta Faustyna. Nie jesteśmy sami w tej walce, bo miłosierdzie Boże jest zawsze gotowe, by nas podnieść. Jak zacząć? Najpierw otwórz serce na spowiedź. Oczyść swoją duszę z tych ciężarów, które nas przygniatają. Potem każdego dnia poświęć chwilę na modlitwę, na przykład koronkę do miłosierdzia, w dowolnym momencie, gdy znajdziesz ciszę i spokój. To nie musi być trudne. Wystarczy mały krok, by zmienić swoje życie w 2025 roku. Święta Faustyna uczy nas, że nawrócenie to proces. Dzień po dniu budujemy bliskość z Bogiem. Zacznij od dzisiaj i pozwól, by łaska miłosierdzia poprowadziła cię ku pokojowi, którego tak bardzo pragniemy. Dotarliśmy do końca tej podróży i mam nadzieję, że słowa świętej Faustyny zapadły ci głęboko w serce. 2025 rok to czas, by spojrzeć na swoje życie z nową odwagą, by zmierzyć się z tymi grzechami i otworzyć się na miłosierdzie Boże. Nie zostawaj z tym sam, podziel się swoimi myślami w komentarzu, napisz, który grzech najbardziej cię poruszył.
A jeśli chcesz, zacznij dzisiaj. Odmów prostą modlitwę, na przykład Jezu, ufam Tobie, i rozważ spowiedź, by oczyścić duszę. Święta Faustyna przypomina nam, że każdy krok ku Bogu ma sens i że miłosierdzie jest zawsze w zasięgu ręki. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech ten dzień będzie początkiem Twojej przemiany.